Na przestrzeni lat dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego w Redzie realizowano inwestycję drogową na ulicy dwunastego marca, którą podzielono na dwa etapy. W efekcie ulica dwunastego marca i niektóre drogi przyległe doczekały się nowej nawierzchni, ciekawej infrastruktury, modernizacji sieci kanalizacyjnej, oświetlenia, wybudowania nowych zatoczek autobusowych oraz ciągu pieszo-rowerowego.
dwunastego marca to ba- bardzo ważna ulica w, w naszym mieście, jako że to podstawowy układ komunikacyjny obszaru e, takiego intensywnie rozwijającego się obszaru dwunastego marca, zabudowy jednorodzinnej w bardzo ładnym, wyeksponowanym na południe e, terenie, terenie przy Puszczy Darżlubskiej. Natomiast my stoimy na końcu ulicy dwunastego marca, przy ścianie lasu i tutaj nasze zamierzenia i plany rozwoju miasta idą w kierunku połączenia ulicy dwunastego marca z głównym układem komunikacyjnym drogą krajową numer sześć poprzez ulicę Rzeczną, czyli poprzez obszar leśny i poprzez ulicę Rzeczną w kierunku Wejherowskiej.
To bardzo ważny projekt. Stanowi ogromne odciążenie zarówno dla mieszkańców Redy, którzy chcą dojechać w kierunku Pucka, ale też dla pozostałych uczestników ruchu, zwłaszcza wejherowian. Nie musieliby trwać w często tworzącym się przy skręcie z Krajowej Szóstki do Helu korku. Objazd zaczynać miałby się od Krajowej Szóstki, skręcając w lewo przed firmą Meblo Kontakt, a wyjeżdżając zmodernizowaną ulicą dwunastego marca na drogę prowadzącą do Helu. Pierwsze działania związane z ustaleniami Lasów Państwowych zostały już podjęte i cały czas trwają. Władze Redy będą w celu wykonania zaplanowanego projektu starać się o środki unijne z puli przeznaczonej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Aktualnie trwają przygotowania do stworzenia projektu, który ma być zrealizowany na przestrzeni kilku najbliższych lat.